Ciężko było?
Bardzo ciężko było, dziwnie na boisku. Nie ukrywamy, że sala też jest dosyć ciężka w graniu. Nie mieliśmy dzisiaj rozruchu, także jest na co zwalić troszkę winy, ale tak naprawdę myślę, że pierwszy mecz po prostu tak nam głowy troszkę wolniej działały zdecydowanie, bo miałam wrażenie, że byłyśmy za wolne i w ataku, i w obronie, także dużo piłek nam wpadało niepotrzebnych, ale wszystko skończyło się dobrze.
Denerwowałaś się przed tym pierwszym meczem?
Tak, no powiem, że tak, no nie będę kłamać, nie będę ściemniać, że nie było. Może nie było to bardzo paraliżujące, ale było takie napięcie budowane z dnia na dzień, żeby w końcu już grać, żeby w końcu zacząć już ten turniej. No i po prostu przejść do takiego realizacji naszego celu.
Jak się czułaś wchodząc w czasie, kiedy Bułgarki wracały do gry w czwartym secie?
To prawda, nie był to łatwy moment dla mnie, ale byłam przygotowana na taką zmianę. Jestem zawodniczką, która ma pomóc w przyjęciu i byłam gotowa.
Byłaś gotowa, w ogóle nóżki nie drżały? Nic a nic?
Nie, no troszeczkę drżały oczywiście, jednak 4 sety poza boiskiem też robi swoje. Natomiast no, w kwadracie też staramy się być cały czas gotowe, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy.
Przede wszystkim cieszę się, że dziewczyny wygrały to spotkanie. Bardzo nerwowe spotkanie, pierwsze otwarcia i przeciwnik wymagający, jak i ta hala, gabaryty tej hali i taka czasoprzestrzeń, nie wiem jak to nazwać, są naprawdę trudne. Tak jakby wszystko to było slow motion w zwolnionym tempie, ale dziewczyny sobie z tym poradziły. Ja się bardzo cieszę, wielokrotnie tu graliśmy i to z tych pierwszych spotkań się powtarza. Najważniejszy jest wynik i wielkie gratulacje dla dziewczyn.